Co to są czasowniki regularne? Są to czasowniki, które zawsze będziecie tworzyć w czasie past simple, czyli tym pierwszym czasie przeszłym, który poznajecie, czy w stronie biernej, czy nawet we wszelkich aspektach perfect. Te czasowniki będziecie tworzyć w jeden, jedyny sposób, za pomocą edka.
Czasowniki regularne to takie, do których dodajemy edka. Zapamiętamy?
Eee, a co jak nie zapamiętam?
No to wkuwasz i tyle. Bo ja wiem, Edek i tyle. Wiedzą to najstarsze goryle.
Jest jakaś reguła. Zawsze przyłącza się do nich edek. Stąd nazwa
Regularne.
Regularne.
Czołem! Jestem Edek. Lubię czasowniki. Lubię się do nich przyłączać, ale tylko do niektórych.
No dobra, skąd macie wiedzieć, czy dany czasownik jest regularny, czy nieregularny? Do tego dojdziemy później. Mm, Okej, jeżeli jesteście początkujący, jest to wasza pierwsza przygoda z angielskim, no to nie będziecie wiedzieć. I tyle. Jeżeli już mieliście styczność z czasownikami nieregularnymi, to możecie po prostu wkuć całą listę nieregularnych.
To co, jednak muszę wkuwać?
No ale nie Edka.
No ale czemu on musiał sobie wybrać tylko niektóre czasowniki?
Nie wiem, tak już chłopi mają i tyle. Wiedzą to najstarsze goryle. Goryle.
Możecie po prostu wkuć całą listę nieregularnych i resztę potraktować jako regularne. Możecie też oglądać filmy w języku angielskim, bajki w języku angielskim, słuchać piosenek w języku angielskim, yy, grać w gry w języku angielskim i te czasowniki wtedy jakoś no, przyjdą Wam w końcu. Ważne, żeby te czasowniki widzieć w jakimkolwiek kontekście. Nie mogło być to, znaczy jak chcecie zaliczyć sprawdzać, sprawdzian z czasowników, no to muszą być to na początku oczywiście, ale te czasowniki no, nie mogą żyć same w sensie czasownik dla czasownika. One muszą być w jakimś kontekście podane. Przy okazji też w mojej książce macie do wyboru czasownik regularny lub nieregularny. Trzeba czytać historię i wpisać odpowiedni czasownik, albo właśnie regularny, albo nieregularny. I tutaj na początek oczywiście tylko w tym czasie simple past.
Jak zbudować zdania, y, używając tego czasownika w czasie przeszłym, czyli za pomocą naszego edka. Y, to, co ważne i najważniejsze, edka używacie tylko, tylko w zdaniach twierdzących. Jeżeli tworzycie te pierwsze zdania w czasie past simple, to edek jest tylko w zdaniach twierdzących. Czy edek wygląda zawsze tak samo? Niestety nie. No, edek jest zawsze będzie edkiem, ale czasami no, woli się inaczej trochę ukryć, przebrać. I tutaj też odsyłam do swojego wcześniejszego filmiku.
Najczęściej tutaj będzie tak, jak tutaj macie to pierwsze look, looked, work, worked, play, played. Jeżeli kończy się na e, to nie podwajamy tego e, czyli to jest to najczęściej, później drugie, czyli tego e nie podwajamy, starczy samo d dopisać, bo już sam czasownik kończy się na e, to wtedy wystarczy dopisać d i tak nam powstaje edek. Bez podwójnego e. Live, lived. Love, loved. Like, liked. Czasem zamieniamy na y, zamieniamy na i przed spółgłoską. Bo tak jak widzicie, tutaj też było y. Play, played, ale różnica jest taka, że tutaj mamy samogłoskę. Jeżeli jest wcześniej spółgłoska, to ry jest spółgłoską, to wtedy y zamieniamy na i i powstaje nam try, tried, cry, cried. I kilka, w szkole podstawowej macie naprawdę tylko kilka czasowników, przy których się podwaja ostatnia spółgłoska. To najczęściej dotyczy krótkiej samogłoski wcześniej. Jeszcze oczywiście nie widzicie, to jest samogłoska krótka i długa, ale stop będzie miało tą samogłoskę krótką i podwaja się oczywiście stop, stop przez podwójne p. Travel, traveled, kończy się na l, to wtedy tutaj też się często podwaja. Te kilka po prostu zapamiętajcie. Najważniejsze, że jeżeli jest regularny, czyli końcówka E D, jeżeli się kończy na E, to wtedy sam, samo D wystarcza i jak jest pisownia, jak na sprawdzianie trzeba zapisać, to jest try, jeżeli się kończy na y przed spółgłoską, to zamienia się na i, tried.
Ok, no to zacznijmy od pierwszej grupy, czyli tam, gdzie wymawiamy tą końcówkę, tę końcówkę jako t, czyli bezdźwięcznie. Walked, laughed, jumped, talked, looked, danced, cooked, helped, asked, Checked, liked. Ok, a teraz grupa wyrazów, gdzie tę końcówkę, czyli edka, wymawiacie dźwięcznie, czyli za pomocą d. I mamy tutaj listę. Agreed, arrived, enjoyed, listened, lived, cried, played, moved, planned, saved, waved, returned. No i ostatnia grupa, trzecia, tam gdzie edek, nasz edek wydziela się jako osobna sylaba. No i w ten sposób powstanie nam coś takiego jak wanted, ended, tasted, celebrated, accepted, greeted, needed, waited, decided, started, hated. I jeszcze na koniec kilka słów. Zaprzyjaźnijcie się z Edkiem, zdecydowanie, gdyż on do Was wróci. Edek do Was wróci jeszcze na przykład w stronie biernej, czy jak będziecie na wyższych poziomach angielskiego uczyć się o czasach, o aspektach perfect.